Witajcie kochani. Wiem, że część z Was czeka już na film o teatrze Klinika Lalek z przeglądów teatrów ulicznych. Film jest już zmontowany, właśnie się ładuje na YouTube'a. Niestety tutaj, gdzie jestem, internet w niektórych miejscach bardzo powoli chodzi. Obecnie <laughs> komputer, laptop i co jakiś czas telefon jest w samochodzie, żeby to było szybciej, bo na zewnątrz jest ten internet lepszy. Także lada moment już na pewno obejrzycie. Natomiast ja chciałam Wam powiedzieć, że niebawem też zrobię film już taki podsumowujący reading vloga odnośnie rzymskiej przygody, bo już przeczytałam, tylko właśnie muszę nagrać końcóweczkę z taką podsumowującą na temat moich przemyśleń, na temat książki i też będę wrzucała, kiedy to nastąpi, trudno jest mi powiedzieć. Raz, że no, obecnie jestem na wakacjach i chciałabym skorzystać jak najwięcej z tego wolnego czasu, ale żeby też właśnie, żebyście mieli coś ciekawego, to też wzięłam właśnie ze sobą laptopa, żeby mogła Wam, tak jak teraz, wrzucać film, który się ładuje. Natomiast coś w międzyczasie, może jakąś relację z tego, co zobaczę, co ciekawego będę myślała, że będzie Wam się podobało, to też taki króciutki film nagram, bądź zrobię jakieś zdjęcia takie, żeby można po prostu z telefonu szybciutko wrzucić na fanpage'a Zaplątanej w opowiastkach. I wzięłam też ze sobą książkę, bo obecnie jestem na Warmii. Ja to tak się muszę schylać, wiecie co, bo ja się schowałam w cieniu, bo <laughs> chciałam wam takim na tle pięknego pejzażu zrobić film, ale niestety słońce, pomimo że no, może nie jest to południe, ale słońce już jest tak wysoko i tak grzeje, że nie widzielibyście dobrze. Ja nie widziałabym, co nagrywam i wy byście być może też mieli krzywy kadr, czy może mnie by wcale na filmie nie było. Także tak, jestem na Warmii, kilka kilometrów dzieli mnie od Mazur, więc zabrałam ze sobą, bo wspominałam wam w pewnym filmie, że bardzo chciałabym przeczytać książkę, która jest związana z terenem, na którym będę. I właśnie zabrałam ze sobą książkę Randka z Jeleniem, czyli Pałac z widokiem na bagno. Jest to książka oparta na przeżyciach autorki i jej męża.
Przyjechali tutaj właśnie na ziemię warmińsko-mazurską, żeby założyć takie pierwsze w Polsce rancho hodowli jeleni. I historia zaczyna się właśnie od pobytu na Warmii. Co więcej, jeszcze nie wiem, bo dopiero ją zaczęłam czytać, a nie chcę tutaj sobie z opisu też zdradzać, co będzie w książce, więc powoli, o ile będę miała tego czasu, będę poświęcała na książkę. I no cóż, może Wam pokażę po troszeczku, jak to wygląda, bo naszą gospodynią jest przesympatyczna, przemiła pani Janeczka. Zobaczcie, to jest piękna okolica, naprawdę miejsce godne polecenia i takie, gdzie możecie naprawdę wypocząć. Także no, tak, tutaj jest nasz dom. Ja mam tam po drugiej stronie pokój. Jest bardzo ciekawie, okolica jest ciekawa. Tam coś z okolicznych wsi też Wam podrzucę, jakieś zdjęcia. No i cóż, na ten moment z Wami się żegnam. Wyczekujcie filmu, wypatrujcie, bo nie wiem, kiedy się ukaże. No, ładował się całą noc, ładuje się teraz. Jeszcze po prostu miałam przerwanie z internetem, więc trochę takich przygód. Jeżeli się przed moim wyjazdem na wyprawę nie załaduje, to po prostu pojedzie ze mną <laughs> i będzie w samochodzie sobie laptop leżał i film się będzie przesyłał. Ja się już w tym momencie z Wami żegnam i wszystkiego dobrego. Na razie, pa.